Zwyciężymy! Oczywiście, że zwyciężymy. A chcę powiedzieć, że od niedawna zaczynam pomagać w tym Jarosław Kaczyński. Po pierwsze, ujawnił w piątek, że koalicjanta ma się po to, żeby posłać za nim C B A. I to jest jedyna przyczyna koalicji. Po drugie, skłócił wszystkich ze wszystkimi, młodych ze starymi, bogatych z biednymi, ludzi przedsiębiorców z władzą. Powiedziałabym, udało mu się tak doskonale, że tylko tak mocno nas potrafili skłócić komuniści przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem. A co najważniejsze, a co najważniejsze, powiedział nam, po co jest władza. Władza jest po to, żeby jej się bać. I dlatego nosił sobie ten pistolecik, bo wtedy nie miał władzy, bo on tak uważa, że władza jest po to, żeby się jej po prostu bać. Ale my, ludzie Platformy, nie chcemy, żebyście się nas bali, bo strach eliminuje zaufanie i szacunek. My chcemy krok po kroku zdobywać wasze zaufanie. My was szanujemy i chcielibyśmy, żebyście wy też szanowali władzę. Ale tak naprawdę to chcemy wam służyć. I muszę powiedzieć, kiedy wczoraj na Zamku Królewskim słyszałam z taśmy głos Jana Pawła drugiego, który mówił: naród to jest prawda, zaufanie i wspólnota. I my, ludzie Platformy, nie chcemy nad wami panować, my chcemy wam służyć. Zaufajcie nam.
Bardzo dziękuję pani prezydent. Naszej Hani w Warszawie się nie boją. Naszą Hanię szanują i kochają warszawiacy.
Władza jest po to, żeby jej się bać.